Cześć moi drodzy, tutaj bluejane, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku, a dzisiaj restauracja Papy Louie! Tak, jest! Nowa restauracja Papy Louie, która nazywa się Sushiria! Będziemy robić przepyszne sushi, tak! Moi kochani, bardzo Wam dziękuję za wszelkie informacje o tej grze w komentarzach. Dzięki Wam mogę sobie w nią zagrać, bo tak to kompletnie bym o tym nie wiedziała, że już ona się pojawiła. Ponadto chciałam Wam powiedzieć, że ja jadłam sushi tylko raz w życiu, także nie mam pojęcia, jak to się robi, z jakich składników. Mogę wszystko pomylić, także poprawiajcie mnie w komentarzach. No to rozpoczynamy naszą wspaniałą przygodę. Play. New game. Clover. Clover szczę... Przepraszam, nieszczęśliwy dzień. Co się stało, Clover? Ojej, przecież coś wygraliśmy. Wygraliśmy, zdaje się, wycieczkę do Papa Sushiria. Jest! Będziemy mogli zobaczyć pewnie, jak się sushi robi. Dzień dobry, Papo Louie. A cóż to fajnego jest? Hmm, jakiś pyszny sos kaczkowy i napój z bąbelkami, z kuleczkami i tak dalej. Ojej, co się stało? O nie, wpadłam na jakąś statuetkę. Nic się nie stało, nic się nie stało. Okej, dzień otwarty. Cześć, Papo Louie, witaj! Co się stało? Czemu jesteś taki markotny? Nie ma napiwków! O nie, to wszystko przez tą statuetkę, to na pewno to! Ona przynosiła wam szczęście, a teraz jej nie ma. Papa Louie poszedł po nową statuetkę kota, która przynosiła szczęście jego restauracji, a my musimy przejąć po nim obowiązki. No, dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam do naszego lokalika. O tak, i bierzemy pierwsze zamówienie. To zielone to chyba jest nori, z tego co dobrze pamiętam, czyli takie prasowane wodorosty, czy coś w tym rodzaju. Jeśli się mylę, to mnie poprawcie w komentarzach. Okej, Cook Station, jak zwykle samouczek na początek. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo na pewno nie wiedziałabym, co robić po kolei. Czekamy, czekamy, aż dojdzie do zielonej strzałeczki. Okej. Okay. <laughs> Przyjemna muzyka w tle, jak zawsze. La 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 la. A co to jest? To jest ocet ryżowy. Z tego co dobrze pamiętam. Chlap! I rozkładamy wodorosty. I czekamy, czekamy do żółtej strzałeczki. Na razie wszystko wydaje się proste i łatwe i w ogóle super cud, miód i orzeszki. Czekamy. No i ryżyk się ugotował. O, tak, o tak. Następnie łosoś. Mniam, rybka. I serek, kremowy serek, mniam, mniam, mniam. Ja bardzo lubię sery pod każdą postacią. Eee, rolujemy. I co dalej? Co dalej? Mango, kawałki mango. Jaki to jest przepyszny owoc. Taki żółciutki, taki słoneczny i kaczkowy sosik.
La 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 la. Ja tam sobie nie przypominam o jakichś kaczkowych sosach w sushi, ale tak jak już powiedziałam, znawcą to ja nie jestem. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jak dobrze, że są te linie. Napoik. Teraz czas na napój. Uwaga. Hop. O nie, niestety, ale blisko byliśmy gwiazdki. To jest jakieś mleko czy coś? O, teraz to jest jakaś porażka. O, i mamy jeszcze bąbelkowe mango. Uwaga. Ach. No cóż, no cóż, zaraz zobaczymy, czy się spodoba posiłek. O, i co? Słowa krytyki? A, jest nieźle, tylko ta herbata, to jest herbata. To jest herbata? Hmm, bardzo dziwne, co to białe było? To chyba nie była herbata. Taka woda dziwna? Nie! <laughs> No, następne zamówienie, moi kochani. Cześć, Bruna. Tym razem brązowy ryż. A co to jest takie dziwne? Dwie strzałeczki. Zaraz się okaże, co to jest ciekawego. Cook Station. No to bierzemy w takim razie nasz ryżyk brązowy. Czekamy, czekamy. Ta, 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 ta. O, potem już zamykamy. Obejrzymy sobie poszczególne stacje. Patrzcie, ile tutaj jest tych przegródek! Chyba będzie bardzo dużo nowych składników w dalszych postępach gry. O nie, o nie, o nie! Zagapiłam się, a przecież tu tak szybko to zawsze idzie. No nie, no nie. O, może nie będzie tak źle. Ech, i odwracamy, odwracamy. Cały czas trzeba być czujnym w tej grze i pilnować składników. Ogórasek, ogórasek, a następnie mamy marchewiasek. To jest marchewka? <laughs> Chyba tak. No i, no i co teraz? Co teraz? Rolujemy! O, jak fajnie wygląda! <laughs> A to są sezamowe nasionka. Wyglądają jak pieprz. Kolorowy pieprz. Musimy uważać, żeby się nic nie rozsypało. Ojej, parę ziarenek się rozsypało, no niestety. O, i sosik. Mhm. Te znaczki sugerują, że to jest sosik grecki, chociaż wygląda, chociaż wygląda mi trochę jak ketchup. Okej, i co dalej? Kroimy! Ciach, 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 ciach. Ale pyszności i napoik, uwaga! O, znowu mi się nie trafiło na środek. Uwaga! Hop! No nie, no refleks to nie jest moja najmocniejsza strona, jak widać. Ale okej, może jakoś przeżyje ten nasz klient, uwaga. W końcu jesteśmy dopiero początkujący. Mogliby być wyrozumiali. E, no spoko, tylko znowu z tą herbatą coś nie tak. Ale trochę na piwku zostawiła. No i pierwszy dzień nam minął przyjemnie. Tralalalalala. I co dalej, co dalej?
Czekamy. Podsumowanko. Ranga pewnie nam się nie zmieni, bo to dopiero pierwszy dzień. O, continue. Minigierka! Jest! Pewnie, że chcę zagrać. Uwaga! O, las! Udało się! Co my tam mamy? O, ubranko! <laughs> Czy chcę zagrać? A może nie, może zajmiemy się posiłkami i klientami. Ale sobie przywdziejemy nowe ubranko. O tak, tak. Na pewno, na pewno pomoże nam w zdobyciu nowych klientów, jak będziemy elegancko wyglądać. Nowy klient! A właściwie klientka. Chyba. <laughs> Homar jest! Coś nowego mamy dostępnego. I kolejny dzień w naszej pracy. Dzień dobry. Czegoż pani sobie życzy? Zbieramy zamówionko. Hmm, ryżyk zwykły, oczywiście homarek. A to co? To jest wasabi? Sos wasabi. Z tego co dobrze pamiętam, on taki ostry w smaku był, ale mm, bardziej szczegółów nie pamiętam niestety. O! No i czekamy, czekamy, aż się ugotuje nasz ryżyk, a w międzyczasie możemy poczekać na kolejnych klientów. Nikogo nie ma, pani sobie ogląda jakieś aplikacje. <laughs> Trochę chyba się nudzi, czekając. My też się trochę nudzimy, czekając na ten ryż. Szybciej, ryżyku, szybciej! O nie, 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 nie. Jak go będę podnosić, na pewno od tego nie będzie szybciej się gotować. O, czekamy. Jest ktoś nowy? O, dzień dobry, dzień dobry. A jednak jest pan. No, same smakowitości. O, ile składników. Bardzo ciekawe. No, on chce też zwykły ryż. O, i ocet, no chodź tutaj, occie. I czekamy. No, teraz muszę być czujna. <laughs> Bo znając życie, znowu się jakoś zagapię i wtedy wszystko się spali. <laughs> Ach, nie przywiera ten ryż. A to ciekawe. To chyba i są takie specjalne urządzenia do gotowania tego ryżu. Ktoś przyszedł? Nie. No to czekamy na nasz ryżyk. Rozłożymy sobie już to. Uwaga, uwaga. I... i już. O, tak. Jeszcze poczekam na tą porcję. Raz, dwa, trzy. Las! Okej. I idziemy dalej. Muszę pilnować tego ryżu. Na razie nie będę się kolejnymi klientami przejmować. Homarek, homarek. Rozkładamy. Raz, dwa, trzy, cztery. I już szczypczyki rozłożone. Teraz serek. O, trochę nam miejsca brakło. No cóż, no cóż. Yy, rybka. Wasabi. O ile to jest wasabi. Tak mi się wydaje. O, tak i kroimy. Ciach, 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 ciach. Rach, ciach, ciach, rach, ciach, ciach. I napoik. Uwaga. Nie mogę się zbyt długo zastanawiać w sumie. Nie ma nad czym. Uwaga, zielona herbata. Och, niestety, niestety. Uch. Mango bąbelki.
Może być i tak. Wiecie co? Poczekajcie, bo... No nie, no błagam. No właśnie stało się to, czego się obawiałam. Czyli niestety nasz ryż za mocno się ugotował. Wygląda trochę nie za specjalnie, tak się posklejał. Och, nigdy nie mogę trafić z tym gotowaniem. E no spoko, całkiem, tylko ten napój jak zwykle coś mi nie wyszedł. Czy jest kolejny klient? Jest pani. Dzień dobry. Weźmiemy zamówienie, tamten klient poczeka, jak już się i tak spalił ten jego ryż. <laughs> Nie no, nawet trudna ta część, muszę przyznać, tak trzeba wszystkiego pilnować mocno. No niestety, nie rozdwoję się czasami, jak to mówią. A, przepraszam, Build Station. No i co my tu mamy? Aha, na początek odwracamy i teraz rybka. Chyba łososik. O tak, teraz kremowy serek. Szybciutko i marchewka, o ile to jest marchewka. O, i teraz mamy tak, rolowanko i mango. Raz, dwa, trzy, cztery. Coś sporo tego mango nawet. I tyle? O, fajnie. Nie będziemy się babrać w sosach. <laughs> Ciach, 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 ciach. O nie, <laughs> coś przeciachałam, powietrze. <laughs> No cóż, i teraz mamy napoik, uwaga. Chlas! I następnie mamy migdałowe coś, sos migdałowy. I znowu bąbelki mangowe. Sporo tego mango występuje tutaj. I dalej, proszę bardzo. Smakuj. E no, całkiem spoko. Nie jest najgorzej. <laughs> O, tutaj pani trochę się niecierpliwi, a potem już zamykamy. Zaraz zobaczymy, jak nam pójdzie. To może tą panią obsłużę jako pierwszą. Tamta się chyba dobrze bawi aplikacjami, także yy, okej, ten ryż jest biały, biały, okej. Las. Czyli to samo. No, teraz mam okazję, ponieważ potem już zamykam, więc nie muszę się martwić, że przyjdą kolejni klienci, to przypilnuję sobie tego ryżu w końcu, żeby ładnie, ładnie, przepięknie nam się ugotował, nie posklejał i taka paćka się z niego nie zrobiła. O, fuj. Niestety, niestety. Czekamy. Tralalalala, co też robią nasze klientki? Grzecznie sobie czekają na posiłek. My też czekamy! No, uwaga. I chlap. I druga porcja. Chlap. Rozłożę sobie nori. <laughs> No, czekamy, czekamy. Na ryżyczek. O, ta jedna pani to już ma taką troszkę zniecierpliwioną minę, powiedziałabym. No zaraz będzie, zaraz będzie, no przecież się nie rozdwoję, no co ja mogę poradzić, że ten ryż się tak wolno gotuje? Uwaga.
Spoko. Ten jeden się już ugotował. <laughs> I następne. I idziemy dalej teraz do Build Station. Yy, serek. Na początek serek. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz to jest groszek. Taki jakby niełuskany, czy coś w tym rodzaju. No i rolujemy. Teraz rybka. Sosik majonezowo, musztardowo, coś tam. Nie wiem, nie mam pojęcia, czy to jest właśnie tego rodzaju sos. <laughs> I kroimy. Musimy się trochę pośpieszyć, bo jeszcze ta druga klientka czeka. Ale najpierw obsłużymy tą, bo jest niecierpliwa. Mm, a już wielokrotnie mi pisaliście, że należy takich klientów w pierwszej kolejności obsługiwać. Okej, herbatka. Z imbryczka! I kuleczki. Hmm, czekoladowe czy jak? I smakuj! Co powiesz na nasze przepyszne sushi? Masz takie imię, że nie potrafię go wymówić niestety. E, no całkiem spoko. Chyba jej smakuje. No i ostatnia klientka. Yy, ona chce ser. I znowu niełuskany groszek. I teraz rolujemy wszystko. Grecki sos, o ile to grecki sos. Pięknie! I ziarna sezamu. Wyglądające jak pieprz. <laughs> Oj, wygląda smakowicie. Nożyk. Ciach, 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 ciach. I napoik, uwaga. Te napoje wyjątkowo mi jakoś nie wychodzą. Niestety, truskawka. I ogórasek. Super. Smakuj. Lisa. Spoko, tylko trochę długo musiała czekać niestety. Zamykamy! Podsumowanko! E, no nie jest tak <laughs> najgorzej, tylko ta herbata trochę nam nie wychodziła. <laughs> Chociaż moim zdaniem to na herbatę za bardzo nie wyglądało, ale cóż tam, będziemy się przejmować. Moi kochani, gierka bardzo, bardzo fajna. Jeszcze raz wam dziękuję, że pisaliście mi, że już jest dostępna. Super się bawiłam, bardzo wam ją serdecznie polecam. Zostawiam do niej link w opisie, a tymczasem chciałabym was zaprosić do kolejnych materiałków na moim kanałku. Jeśli spodobał wam się filmik bądź też gierka, zostawcie łapkę w górę, a tymczasem żegna się z wami bluejane. Cześć!